Dzień dobry, jesteśmy w Kościelisku u pani Ewy Kłusak w pensjonacie Ewa i widzimy, że gospodyni ma ubraną narodowe barwy, ale takie jakieś popisane autografami. Proszę nam, pani Ewo, opowiedzieć, co to są za podpisy i skąd ta koszulka.
Słuchajcie, w 2019 roku gościłam u nas w pensjonacie drużynę Złotych Chłopaków Mistrzostw Świata.
Proszę, tak.
I tu są ich podpisy.
Tak, widzimy właśnie, super.
To są ich podpisy wszystkie. To są mistrzowie świata z przodu, a z tyłu będą mistrzowie olimpijscy.
A, <laughs> no kibicujemy wszyscy, trzymamy mocno kciuki, ale słyszałem, że pani nie będzie przed telewizorem kibicować.
Tak jest. Nie, nie, nie.
Co to będzie?
Dzieci zrobiły mi taką niespodziankę i wykupiły mi lot do Paryża i bilet na mecz finałowy. Jestem z tego dumna i szczęśliwa.
No to wspaniale.
<laughs> Jestem fanką siatkarzy, także no bardzo lubię oglądać, a teraz będę to oglądać na żywo.
Aha. Aha. I będzie pani mocno kibicować.
Będę mocno kibicować, żeby z tyłu byli mistrzowie olimpijscy.
Jasne. Jasne. A czy szczególnie któremuś z zawodników, czy całej drużynie?
<laughs> Całej drużynie, całej drużynie.
Całej drużynie.
To moi złoci chłopcy.
Super. Super. Razem z panią w takim razie cała redakcja tygodnika też trzyma kciuki.
<laughs> No. Leci ze mną również syn olimpijczyk i będziemy razem kibicować.
Tak.
On też bardzo lubi siatkę, także będziemy wspólnie kibicować naszym chłopakom.
Cóż my możemy powiedzieć? Udanej wyprawy w takim razie i żeby wracać faktycznie z tytułem olimpijskim i ta koszulka będzie podwójnie cenna wtedy.
Nie, nie dziękuję, żeby nie speszyć.
Tak jest, oczywiście.
<laughs> No.
Dziękujemy ślicznie za tę informację.
Do zobaczenia. Do